O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, kontynuacja Marianowa Podstawkowicza, moi drodzy, na 10 plus 0 gram kolejną partię, kolejny rapidzik. No i dobra, rywal jest ze Stanów, 1089 to jego ranking. Znowu mam bierki koloru białego, na premowie zajechał E5, zobaczcie, partia włoska, goniec C5, zagraj awansa, jadę, nie pytam. Skoczek F6, goniec G5, oni znają te linie, oni znają te linie. Znają te linie. Ubu dubu bang, goniec D3, oni znają te linie. Zagram D3, spokojnie. Partia włoska w pełnej krasie, szybkie D5, oczywiście jest to możliwość, jak najbardziej. Takie nowoczesne tutaj podejścia, wieża E, będziemy atakować punkt centralny. No szybko gra, może też speedruna robi, <laughs> nie wiadomo. Tu można różnie, różnie się nadziać, że tak powiem, różne konfiguracje. Goniec G4 dosyć niewygodne posunięcie. Wieża E i tego skoczka będziemy przestawiać na G3 prawdopodobnie. <clears throat> Goniec F5. Goniec F5. No wydaje mi się, że goniec G4 był o wiele bardziej kąśliwy, myślę, że uzasadniony. No dobra, zaatakujmy tutaj, po prostu wisi. Goniec D6 nie można, bo spada skok. No i teraz pytanie, jak to ugryźć? F6 raczej grać nie chcesz. Ten pionek, no może hetman D? Coś nie stoi, to tak chyba optymalnie, wydaje mi się, że znaczy w sensie nieoptymalnie. Kurde, balans. No pamiętajcie, że łapiemy tu na przez F6, a F6, never play F6, mówi Ben Finegold. No nie wiem, no może i to się spina, może to działa, no ale tu jest przeciąg, tu korzonki będą chore, kurde bele. C3, hetman B3, ajajaj, no nie wiem właściwie. Wyprowadzę skoka do gry, liczę na bicie, ten goniec dostanie naprawdę wiatru w żagle. No wisi po prostu tutaj. No i mamy też gońca w razie czego na tej diagonali. Oczywiście jeszcze bezpośrednio zagrać tak nie mogę. No król w centrumie. Oczywiście goniec C7 niby nic się nie dzieje, tylko że roszady nie zrobisz i to jest ten problem. A idziesz w długą i w ogóle nie bierzesz, przepraszam, nie bierzesz jeńców, tak? No dobra, ja gram A4 i co powiesz na goniec A3 w tej wersji językowej? Długa goniec A3. Hetman odchodzi, pytanie gdzie? No gdzieś tam jeszcze odejść może, nie? Gdzieś tam jeszcze odejść może. Raz lepiej, raz gorzej. No pozycja trzyma się u niego oczywiście, ale mam wrażenie, że no ten goniec A3, później ta wieża na B, no może być ciekawie. To zdecydowanie. No zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Odszedłwszy, mógłbym podwiązać, mógłbym najpierw zabić i podwiązać oczywiście, mógłbym pozwolić na to, że on zabije. No prawdopodobnie tak mógłbym. Dobrze, no zagramy tutaj. No hetmana mi brakuje tu w grze ewidentnie, kurczaki, ewidentnie. No dobra, podwiążmy, podwiązka. Tu z premówem, później wieża na B w razie czego.
Jak ocenić tę pozycję? No wydaje mi się, że ja będę tutaj rozdawał troszeczkę karty w ataku, chociaż jego atak też typu jakiś tam G5, G4, wiesz jak jest. Zabił, zabił, wybił. Zabił, zabił, wybił. No to raczej nic mi nie da, kurde. Kurde faja. Kurde faja. Tu mógłbym... No to będzie czekało, to będzie czekać. To będzie czekać na odpowiedni moment. No bić nie chcę, bo to mu poprawia. Żebym jeszcze mógł mu zrujnować strukturę, no to wie pan, na dwoje babka wie pan. W tej chwili no to nic mi nie daje. Zostaje z parą gońców. Oczywiście tutaj bicie ma od ręki, jeśli chce. Jestem zainteresowany oczywiście tą linią. Tak klikam te strzały, zaraz jakiś ten się pojawi. A misklik tak zwany. Misklik, misklik. Ten goniec mnie drażni troszeczkę. Mógłbym go w sumie rozbić. W sensie zaatakować mam na myśli. Czego się spodziewać, jaki kontrgry? No to być może wymieni i zagra tak. <laughs> No jasne. <coughs> Ma to sens. Ma to jakiś sens. A teraz tak, wieża musi bronić tu. Mój hetman się nudzi, mam wrażenie. A hetman się nudzi, podejdźmy wyżej. Czekaj, no gdzie mój atak? Where's my win, where's my wine? Przestawka skoka w razie potrzeby. Mógłbym zabić i przyjść wieżą. Po co ja mam niańczyć tego gońca? To jest nonsens. To jest nonsens absolutny. <clears throat> Po co ja mam to niańczyć? Teraz wieża tu. No, armaty są jakieś wycelowane, wiesz co jest, ale co dalej, nie? Panie absolwencie, jak tu to tu i tu. Tego się raczej nie boimy. No będzie jechał, on ma swoje tutaj, on ma swoje argumenty, wiesz. Rywale nie będą patrzyli, jak ich zajeżdżam, tylko będą sami tutaj próbowali coś pograć. Po tym to w sumie mogę też tak zagrać. Wydaje się to niegłupie. Niegłupie. Teraz tak, bicie, bicie, bicie. No, żebym jeszcze miał hetmana tutaj. O, no to bym wszedłbym w to po prostu o, bez umycia rąk jak szakal. Ale w tym momencie moje figury nie są najszczęśliwsze. No tylko dwie fajnie grają. Goniec musi odejść niestety. A gdzie ten skoczek zmierza? To jest ruch dziwny. Bicie, bicie. To jest ruch dosyć dziwny. A odejdę tym gońcem. Odejdę tym gońcem. A, bo on tu chce walnąć. No, pytanie, czy on może tu walnąć. No, wszystko może właściwie. Właściwie to wszystko może. No tak na pewno nie chcę z takim tramwajem. Ty, no będzie lipa zara. Takiego posunięcia też grać nie chcę. No, jest średnio. Dobra. Mógłbym odejść tu, bicie, bicie.
No odejdę, dobra. Być może zaproszenie tego hetmana do tańca. Nie bijemy tam, gdzie chcemy mieć otwarte linie, tym samym będzie słabo tu, jeżeli wybijemy pionem. I teraz zabił. Okej. No coś tam wziął, nie? Jakby nie było, będzie bardzo miło. Walimy na B7, nie boimy się niczego. Walimy na B7, nie boimy się niczego. Prawdopodobnie będzie to grane. No ja muszę tutaj coś... Okej, tak też można. Ja muszę coś tutaj wykombinować i to ino chyżo, czym prędzej wieża, moi drodzy, na A i będę dociskał. Przeciwległe rolki znowuż po raz kolejny. No to hop hyc, hop hyc, panie absolwencie, chyba wezmę na A6. No odbiję pionka, jeszcze jest to niejasne, jeszcze sporo gry, jeszcze gramy. Przestawka skoczka, to mam na myśli. Trzeba uważać na jedynkę, żeby nie zajechał. Ha. <clears throat> No nic, trzeba odejść hetmanem. Rady nie ma. Wybijmy. Wybijmy. No i mamy tutaj linię, mamy tutaj fajną siłę. Kolejna wieża wiedzie na... Coś tam będzie grane, wie pan. No skoczek jest tragedią tutaj, tak mnie poblokował drań, ale już tutaj jakby przyszedł, no to już rozmawiamy. Now we are talking, nie? No dobra. To tak partię to tak ślisko, ślisko, powiem szczerze, ślisko. No ale najważniejsze, że jest fun z gry. No na prywatnym przekroczyłem te 1900 tam z jakimś wąsem i powiem wam szczerze, że no idę dalej, nie biorę jeńców, nie? Nie biorę jeńców. Ameryka o tej porze się rozgrywa, a my już do kimy, wiesz co jest. No dobrze, niech myśli jak najdłużej. O, <clears throat> niech myśli jak najdłużej. No, trzeba raczej wziąć, no, co wam powiem, grozi to, więc ten hetman tutaj niekoniecznie. Wydaje mi się, że to jest nie najlepszy ruch. No bo groźba jest dosyć, dosyć neandertalska. Pytanie, co on tu może innego zagrać. No myślałem, że hetman wróci tutaj, żeby to pole kryć. Wtedy planowałem wieża SB na A3. No tak, no tu trzeba uważać na jedynkę to z pewnością. Natomiast no tutaj. No i wygrana, nie? Ojej. No to pozwoliłeś na to. No przeoczył dosyć prostą groźbę, wydawałoby się. Dosyć prostą groźbę, wydawałoby się. No właśnie, no właśnie. I teraz tu. I oczywiście zgodzę się w pełni, że jest atak matowy. Kurde balans. No ale spokojnie. Jak ja to sobie zagram tutaj na przykład. I co? I wiadro.
Mata chyba nie dostanę. No nie, no ale nie widzieć tutaj wieża A8, skoro jest otwarta. No wiesz, łatwo się mówi. Łatwo się mówi. Dobra, co my tu mamy? Skoczek do gry. To jeszcze jest gra, bo to jest... To są dwie wieże na skoczka hetmana i wieżę. Nie no, jaka gra, o czym ja mówię, no. <laughs> Plus 5 materiale. <clears throat> Panie kolego, <clears throat> przepraszam najmocniej. No, tu chyba się zabezpieczę furtką i będę miał spokój do końca. Spokój do końca, bo to może być idea. Mógł w sumie grać od razu to. No to tutaj oddajesz, jakby nie rozumiem dlaczego. Mogę czegoś nie rozumieć. Że masz tak? To okej. No nie, no nie, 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 nie. Tak, tak nie. Tak nie, tak nie. No może to będzie jakaś idea. One day. Check. O, to aż tego szacha to się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. Nie no, takie jaja sobie troszeczkę robię tutaj. Debiut spoko. Czekaj. Check. On tu. No przygotujmy mu tutaj co nieco. Przygotujmy mu tutaj co nieco. Tu, tu, tu. Czy tu jest gdzieś mat? Check. Tu. Tu. Czekaj. Tu jest mat czy nie? Ja szach? On tu? Ja tu? On tu? Nie no, mata nie ma. Ty. T. Check on tu. Dobra, co ja tu się zastanawiam? Przecież to trywialne groźby są, chłopie. Trywialne groźby. Checkeroni. Checkeroni. No nie będzie fancy ruchów. Nie no, nie będzie. Po prostu zagram bardzo, bardzo prostolinijnie. Będę zbierał pionki jak te Pacmany. Jak ten Pacman. Jak te Pokemony. To miało być w ten sposób. <clears throat> Check. Ojej, ojej. Motyw widełek, proszę pana. Jest takie coś w szachach. Istnieje. Jest coś takiego jak Liga Chuliganów? Istnieje. Nie wiem, czy kojarzycie klasyk. Pewnie przeoczeń 150. Silnik nigdy nie pochwali. To jest taki wymagający ojciec. Co to tam? Niebieska deska. Uzyskaj nielimitowany. A, nie zrobię przeglądu. Czekaj, nie zrobię przeglądu, bo... A zresztą, po co mi przegląd? Tutaj powiedziałbym, że nie było to dobre, to szybkie D5. Jaroszatka, goniec F5 to już w ogóle. A D4 trzeba było grać, silniczek mówi. Albo zbić na E5, zaciągnąć tutaj od razu. No widzisz, ja wolałem jednak najpierw wieża. F6 jednak było uzasadnione. Bicie, bicie, hetman tutaj.
No i długa. No i pozycja jest mocno niejasna, powiem szczerze. Myślę, że koło równej nawet. Nawet czarny jest ok. I nawet czarny jest ok. Bicie gońcem na... Co? Na C6. Że ja powinienem to wybić rzekomo. I zagrać goniec B4. Czy ja wiem? Wziąłem, wziąłem, on ma nawet ciutkę lepszą. Ty, jeszcze E4 jedzie. No, proszę pana. E4, goniec B3 poszło w partii i tu była pozycja krucha. No, podaje silnik, że miałem wór. Miałem wór w tym momencie. No i chyba pozwolił mi na tą wieżę. Tak, to jest błąd, bo należało grać hetman C6 już zawczasu i tu bronić później. A on pozwolił mi na tempo, co za tym idzie na A6 wybicie. No i teraz grozi, no i tutaj, nie? No i tutaj. Goniec C4 jeszcze trzeba było grać. Goniec C4? A, no nie można bić, bo cały czas jest mat. No, czyli trzeba było łapać tutaj, ewentualnie odejść może królem, może hetmanem, hermanem. Tak, no ewidentna groźba, ale on stał dobrze, on stał dobrze. Jakby mi nie pozwolił na to tempo, odszedł zawczasu, to ciężko gryźć tę pozę. Bardzo ciężko gryźć tę pozę. Nie wiem, musiałbym tutaj się naprawdę nagłowić, no ale tutaj no to już wiesz, no. Dobrze gra.